Tak, słucham.
Dzień dobry, z panią Izabelą rozmawiam.
Tak, słucham.
Moje uszanowanie z biura podróży telefonu jest Plaszczona Iwona. Proszę pani, ja w sprawie wylotu na Kretę telefonuję. Pani jest po szczepieniu oraz osoby, z którymi pani leci, też są?
Tak, mama jest tak, będziemy mieli wydrukowane certyfikaty szczepienne wszystkie.
Tak, tylko że nie ma, proszę pani, czytnika do tego certyfikatu, więc tak, będzie do połknięcia śrubka gwintowana. W Grecji będziecie, proszę pani, na bramce piszczeli.
Aha, czyli teraz to wszystko będzie na lotnisku w Warszawie, tak?
Tak, proszę pani, do połknięcia będzie śrubka gwintowana, ocynkowana. To jest ważna sprawa, proszę pani. I tej śrubki się pozbywacie już, jak będziecie na Krecie, nie szybciej.
Nie, no chyba połknę, nie?
Dobrze. Proszę pani, to jest do 2 centymetrów.
Aha, dobrze.
I to dostaniecie po odprawie, proszę pani, u nas na lotnisku, po sprawdzeniu w centralnej bazie, proszę pani, szczepiennej i będzie do połknięcia ta śrubka.
Jedziemy na lotnisko, idziemy do odprawy, dostajemy śrubkę z mamą, połykamy.
Tak jest. I na bramce, proszę pani, w Grecji będziecie piszczeć, ale to będzie oznaczenie dla tych na lotnisku, że wy jesteście sprawdzeni pod kątem szczepiennym.
Tam 2 godziny przed lotem przynajmniej być, tak? Żeby wszystko załatwić, tak?
Tak. I proszę uważać, że to się, co się je, żeby się tej śrubki nie pozbyli przed przylotem do Grecji. Dobrze?
Na Kretę, do hotelu.